Co się dzieje z moim życiem? Nie mam zielonego pojęcia. Dopiero chyba do mnie to dociera, co się dzieje tak naprawdę. Więc moi drodzy, spakujmy się na wyprowadzkę. Boże, ja rok temu się tutaj wprowadzałam i tak gwoli ścisłości nie wyprowadzam się stąd całkowicie, ponieważ jakby będę mieszkać w połowie w nowym miejscu, a w połowie będę mieszkać tutaj. Czy ty jesteś na to gotowa? Czy ty wiesz, co się za chwilę wydarzy? Ona nie wie, bo ona nie rozumie. Jest tego pieskiem. Czy w moim domu znowu jest syf jak sto pięćdziesiąt? Tak, ja tydzień temu sprzątałam. Co się przez ten czas wydarzyło? No dobrze, wróćmy do życia na walizkach. Co się pakuje, jak się przeprowadza tylko w połowie? Powiedzcie mi. To będzie najbardziej chaotyczny vlog na tym kanale, ale jestem w y, emocjach. Proszę mi to wybaczyć, po prostu dawno, dawno tego nie robiłam, jest to dla mnie nowe wszystko, więc ym, przejmuję się. Stresuję. Podejdźmy do tego rozsądnie. Co spakować, jak się będzie żyło w dwóch miastach naraz? Potrzebowałabym jakiejś listy rzeczy, którą się posiada w domu. No, na pewno część ubrań, ok? Część ubrań bardziej jesienna. Wiecie, że mamy już wrzesień? Ja przed chwilą prowadziłam Sylwestra w Polsacie, a to był wtedy styczeń, to było osiem miesięcy temu. Ubrania, rzeczy dla psa. Co z elektroniką? Czy ja bardziej potrzebuję czajnika tutaj, czy tam? Czy może powinnam mieć dwa czajniki? Tak wiele pytań, tak mało odpowiedzi. Czuję, jakbym, nie wiem, nowe życie zaczynała i trochę chyba w sumie tak jest nawet, że zaczynam wszystko od nowa. Nie wiem, boję się, boję się, stresuję się, ekscytuję jednocześnie, jest we mnie dużo emocji, więc... Um... No i co? I nic nie spakowałam, <laughs> leży walizka dalej jak leżała. Ja sobie pogadałam. Dobrze, wróćmy do listy. Napotkałam pierwszy problem, ponieważ przejrzałam dopiero pół szafy, a moja walizka, ona jest już ym, w ponad połowie pełna. A ja się muszę spakować do tej jednej walizki, także życzcie mi powodzenia. <laughs> Idę przejrzeć resztę szafy teraz. Ja sobie zapisałam, zabierz jesienne rzeczy, a jesienne rzeczy to są bluzy. I co? Co z tymi bluzami wszystkimi, jak to mi zajmie drugą połowę walizki? Nie, no nie zabiorę się. Muszę mieć drugą walizkę. No cóż, mi dwa razy powtarzać nie trzeba. Uch. Po prostu spakujemy się na dwie. W międzyczasie przyszła mi też paczka, słuchajcie, i co gorsza, jest to chyba rzecz, którą również będę musiała ze sobą e, zabrać. Uuu, Mamy tutaj statyw na mikrofon. Mamy mikrofon! On mi będzie potrzebny do mojego tajnego e, projektu. Jezu, jestem mega podekscytowana tym, co się dzieje. Ja chyba potrzebuję w ogóle posiedzieć chwilę i przemyśleć to, co się właśnie wydarza. Bo wiecie, co wam powiem, co jest w życiu niesamowite? Że jakby ktoś dokładnie tą sytuację opisał mi rok temu, jak się przygotowywałam do Tańca z Gwiazdami, to ja w życiu bym w to nie uwierzyła i życie po prostu jest tak przewrotne i tak nieprzewidywalne i przez to tak ekscytujące. Jestem mega wdzięczna za to, co się dzieje teraz i jak bardzo jest to uwalniające dla mnie i że po raz kolejny po prostu po prostu wierzę, w, że dam radę i wierzę w swoją intuicję i wierzę w to, co mi podpowiada. Oh my god! A, przyzwyczajcie się do tego widoku. Byliśmy załatwić parę spraw na mieście i ponagrywać jeszcze współpracę, dopóki jestem w Warszawie i posiadam operatora. A teraz przyjechaliśmy do galerii, bo na pewno muszę kupić miski dla Lilusi. Musi mieć je w obu miejscach, ponieważ ona ma jeden konkretny typ misek, z którego je i z żadnych innych nie zje. Chodź, myszko, chodź. To są, słuchajcie, te miski. One są antypoślizgowe, plastikowe i są płaskie przede wszystkim. Lilusia, który chcesz kolor? Różowy? Różowy chcesz? Wezmę ci różowy i czarny, będziesz jak Blackpink. Bo mama ma teraz dramę z K-popiarami i to się trzeba przylizać. I wezmę ci jeszcze pa, taka zielona jak macza. Tylko taka zgnita, trawiasta. Mamy miski. Chcesz iść na smaczki jeszcze sobie wybrać? Lilusia, ale ty nie potrafisz gryźć, ja ci przypominam. Nie, ona ewidentnie chce po prostu wyjść z tego sklepu, także widzimy się, moi drodzy, w domu. Welcome home. Nie wiem, jak to zrobiłam, ale się spakowałam. Co prawda jeszcze kilka rzeczy będę musiała włożyć do swojego plecaka. I zastanawiam się, czy nie dokupić sobie małej walizki, ale w bagażu podręcznym, bo ta duża jednak nie będzie mi potrzebna. Musiałam zrezygnować z takiej ilości rzeczy, ale w sumie postanowiłam, że nie będę zabierać czegoś, co mogę kupić też tam. A także spakowana. Jutro jeszcze ostatni dzień na ogarnianie warszawskich spraw, także zabieram Was jutro ze sobą. Do zobaczenia! Do pracy, rodacy! Witam Was w nowym dniu i lecimy do Radia Z nagrywać Alfabet Julki. Trochę mnie w Warszawie nie będzie, więc musimy nagrać kilka audycji na zapas. I Lusia już z tyłu zapakowana, także ruszamy.
What you drinking? What's your vibe? What you drinking? What you drinking?
Są mega korki. Czy w pierwszy dzień powrotu do pracy się do niej spóźnię? Witamy w robocie! Jezu, dwa miesiące mnie tu nie było. Jeszcze nie byłam tu chyba z Lilusią. Dzień dobry! Ale się stęskniłam za wami!
Siemanko, cześć.
Ale masz skarpetki?
Dawno cię nie widziałem.
No specjalnie ubrałam dzisiaj.
Elegancko, kurde. Siemanko, cześć.
Reprezentacja musi być.
Cześć, hello.
Ostatnie obowiązki przed finalnym e, pakowaniem. Nagrywamy sobie audycję trzy. E, dzisiaj my już jesteśmy w studiu, gotowi. Jak widzicie, jest Radio e, Z. Ja mam gotową kawkę. Mam też gotowy scenariusz tutaj na odcinki. E, no i lecimy. Lecimy z tym. Podajcie i słuchajcie Radio Z i alfabetu Julki. Oho, ktoś wchodzi, uwaga na to.
Ale jaki agresor. No dobra, szczekamy. Bierz go.
<laughs> Teraz będziemy, uwaga, zmieniać stylówkę, bo będzie kolejny tydzień, więc ja muszę być inaczej ubrana, zwiążę włosy. A ty, Norbert, masz inne stylówki?
A nie chcesz tak... Mam tak, a nie chcesz zrobić tak, że stoisz i robisz tak i się pojawiasz w nowej?
Dobra, uwaga. Trzy, dwa, jeden. Pyk!
Yeah!
Druga stylizacja. Ja teraz reprezentuję Radio Z.
Biało, biało-czerwona jesteś.
Biała, czerwona, tak. Reprezentuję Polskę i Radio Z. <laughs> Teraz szybko trzeci odcinek, uwaga. Pyk! Pyk i outfit numer trzy, a ja już po robocie, lecimy teraz do domu i dopakowujemy się. Powiem wam, że nawet dobrze mi to robi dla głowy, że mam już to wszystko zrobione i że nie będę musiała o tym myśleć i że się nie będę musiała stresować. Także moją kartę pracowniczą na razie e, chowam do schowka na jakiś czas i będzie tutaj czekała na następne nagrywki. I lecimy do domu się dopakowywać, bo stwierdziłam, że wezmę jeszcze małą walizkę, tą taką naprawdę malusieńką. Opakować kilka rzeczy, dosłownie kilka, które mi jeszcze zostało. Ja to w sumie opowiadam wam to tak, jakbym ja się co najmniej na inny kontynent przeprowadzała, a prawda jest taka, że ja w Warszawie planuję być dosyć często. Przede wszystkim będę musiała ze względu na moje zobowiązania, a po drugie, tak naprawdę droga do Warszawy zajmie mi maks dwie godziny do mojego nowego miejsca zamieszkania, więc to wcale nie jest tak dużo i wcale nie jest tak źle. Myślę, że Warszawa zawsze już będzie jakimś moim domem, bo tutaj jakby dzieje się wszystko, są wszystkie plany zdjęciowe, kampanie, są też ludzie, których bardzo kocham, więc nie wyobrażam sobie porzucić tego miejsca całkowicie. Ale chcę spróbować czegoś nowego i myślę, że to mnie mega ekscytuje i potrzebuję tego w tym momencie mojego życia, żeby to mi też dało motywację. Bo właśnie ta myśl o tej przeprowadzce w ogóle zachęciła mnie do tego, żeby robić vlogi, żeby wam pokazywać, jak to będzie wyglądać. Zachęciła mnie do robienia też nowych formatów, także mam nadzieję, że Wyjdzie to nam wszystkim na dobre. A takie sobie zrobiłam kanapeczki, że tak powiem na wypasie, bo jestem giga głodna. Rano przed audycją zjadłam tylko banana i po prostu umierałam tam z głodu, także obiecałam sobie, że jak wrócę, to porządnie zjem czegoś pysznego. Całe popołudnie mi minęło na dopakowywaniu się, jeździłam do sklepu po jeszcze różne rzeczy, których yy, zapomniałam, ale myślę, że już oficjalnie możemy zamknąć przynajmniej dużą walizkę, bo małą sobie jeszcze zostawiam na jutro. I trzeba będzie ją zważyć. To nie jest takie proste, jak myślałam, że będzie. Spróbujmy z drugiej strony. Eee! Dobra. Oh, siadamy na nią po prostu. Jak ona jest ciężka. Chyba się liczę e, z nadbagażem, bo ona musi mieć dwadzieścia kilo. Myślę, że ma... O Jezus! O Jezus, myślę, że ma z trzydzieści. Dobra. dwadzieścia pięć. No dobra, no, dwadzieścia pięć, no co zrobię, już nie będę jej przypakowywać. A pewnie się mnie spytacie, co ja się tak odstawiłam jak szczur na otwarcie kanału. Idę na imprezę z Twoja twarz brzmi znajomo. Będziemy przedpremierowo oglądać pierwszy odcinek, który wy zobaczycie już za dwa dni i w niedzielę na moim kanale tutaj, także wyczekujcie i przy okazji jest to mój ostatni wieczór w Warszawie. Czyli w sumie jest to też taka imprezka pożegnalna dla mnie. No dobrze, lecimy. Tak to się prezentuje i szczerze ja już w ogóle zapomniałam, jakie były emocje w tym programie i dopiero teraz mi się wszystko przypomina. Także jestem mega podekscytowana. Lecimy teraz na ściankę, na trochę wywiadu i ja dzisiaj po raz pierwszy zobaczę pierwszy odcinek ze swoim udziałem. Także jaram się.
What you drinking? What's your vibe? What you drinking? What you drinking?
No i tak to właśnie wygląda na tego rodzaju wydarzeniach. Zamiast rozmawiać z ludźmi i przeżywać mój ostatni warszawski wieczór, to wylądowałam w wirze pracy. Natomiast nie ma tego złego, za chwilę zaczynamy oglądanie. Tutaj już wszyscy powoli e, siadają, jest już stres, a ja uciekam w końcu spędzić trochę czasu z moimi twarzowcami.
Syntezatory, pop lata osiemdziesiąte i ona, ta nasza słynna Żugaj.
Niech żyje zabawa!
I dziewczyna młoda.